Wszystkim. Pierwsze prace w polu. Mam zamiar wjechać tutaj kultywatorem, a później siewnikiem i wysiać facelię. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić do poniedziałku. Plus do tego jeszcze muszę się pszczołami zająć, także no trochę obowiązków będzie, plus praca. Powinno mi się udać, ale zobaczymy, czy się wyrobię. No tu muszę tylko kultywatorem wjechać. Mam jeszcze jedno pole, na którym chciałbym też facelię wysiać. Tam pasowałoby wjechać glebogryzarką, bo to jest świeże pole. W zeszłym roku je pierwszy raz orałem i gryzłem. Gryzłem i orałem, na odwrót. Także no pasowałoby wjechać glebogryzarką, bo jak przejadę samym tym kultywatorem, to powyciągam tylko to, co w zeszłym roku nie było przegryzione. Także no zobaczymy, jak to będzie. Przydałby się, słuchajcie, ten traktor <laughs> duży z talerzówką, ale jak sami wiecie, w życiu to różnie bywa. Trochę mi się to odwleka i trochę przeciągnie, ale może w najbliższym czasie coś kupię. Tylko że na razie sam traktor kupię, a maszyny to nie wiem. Jak mi się uda coś kupić tańszego, no to kupię w sezonie, a jak nie, to dopiero na jesień. No niestety. Jak to mówią, w życiu nie można mieć wszystkiego, a czasami potrafi się coś wypieprzyć po drodze. Oby już nie było żadnych niespodzianek. Jeszcze tradycyjnie na wstępie zachęcę do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Tak, zatrzymuję się co trochę, bo jak sami widzicie, jest tu dosyć dużo kamieni. Jeżeli chodzi o kultywację tego pola, to biorę płyciutko, jak sami widzicie. Bo mi nie o to chodzi, żeby tutaj powyciągać jakiś pesz czy jakieś kępy tam trawy, która nie przegniła. Tylko mi chodzi o to, żeby podrównać. Tylko o to mi chodzi, żeby podrównać. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda po jednym razie, jak się przejedzie. I mi to w zupełności wystarczy, jak tutaj raz przejadę. Bo tak jak wspominałem wcześniej, będę tutaj siał tylko facelię.
No jest duża różnica. Jak sobie pomyślę, że mógłbym tylko wjeżdżać talerzówką z siewnikiem, z hydropakiem, no to ile by mi to roboty zaoszczędziło. No tak to muszę na razie się bawić, przepinać na maszyny, jeździć w tą i z powrotem. A tak wjeżdżam na takie pole zaorane talerzówką z hydropakiem, od razu sieję facelię i robię robotę za jednym zamachem. Takie mam plany, takie marzenia, a czy się uda? To zobaczymy. Zapraszam do śledzenia kanału. Sami zobaczycie, sami się przekonacie. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale co zauważyłem, jedną rzecz, że jest strasznie sucho na polu. Zresztą możecie zobaczyć sami. O, sarny. Nie wiem, czy je widać. Dwie sztuki. Jak się przyglądają. Nawet, że nie takie płochliwe. Tak, uprawiam wam pole pod facelię, żeście miały co jeść. Dokładnie tak. O, widać teraz, jak się kurzy.
Zatrzymałem się, żeby znowu kamienie odrzucić. Przy okazji sprawdziłem, czy gdzieś coś tam nie cieknie. Ostatnio, jak sami wiecie, wymieniałem filtry oleje. No i jest ok. Wiadomo, że zawsze trzeba rozgrzać maszynę, popatrzeć. Bo jeżeli nie jest rozgrzana, no to no nie zawsze musi cieknąć. No, poletko. No, aż cieszy oko. <laughs> Tutaj patrząc na tą stronę, a na tą, no jest duża różnica. Powiem wam, że ja wziąłem kurtkę i robię w samym swetrze. Jest tak ciepło. Powiem wam, że no robi się mega przyjemnie. Robi się mega przyjemnie, aż przyjemność to w pole wjechać. Widzicie, kurtka jest obok na siedzeniu. Można powiedzieć, że no nie traktuję tego jako pracę, tylko jako przyjemność. Fajnie, jeszcze ciągnikiem bez kabiny. Ten wiatr, o, sarenki biegną. Ten wiatr delikatny, to słońce. No jest elegancko. Kontakt z naturą. <laughs> No dobra, śmiać się można. Ale powiem wam, że no brakowało mi tego. Brakowało mi tego. Ja lubię pracę w polu, jakoś, nie wiem, wycisza mnie, uspokaja. Fajnie, w samotności. No, ale to tyle, dobra, bo ja trochę przymęczony jestem. Niestety nocki dają się we znaki. Dzisiaj ostatnia. Dzisiaj ostatnia, jakoś przemęczę. No i robię całą sobotę, całą niedzielę. Jeszcze w poniedziałek rano, przypuszczam, będę robił. Muszę te pszczoły poogarniać. Jutro jak przyjadę chyba z samego rana, to dopiero wymienię tym pszczołom syrop. Raz, że one niechętnie tam pobierały ten syrop z czosnkiem, a dwa, no to, że no, nie będę już mówił, że mi brakuje czasu, bo znowu będą mnie wszyscy krytykować. No ale tak mi się wydaje, będzie odpowiednio. Później się prześpię i jutro albo będę gryzł, albo jadę kultywatorem. Chociaż, słuchajcie, no zobaczymy, jak tam to pole wygląda. Może wystarczy samym kultywatorem wjechać. Może nie będę musiał tej glebogryzarki podpinać. Najwięcej schodzi czasu na wymianie tych maszyn, dlatego mi głównie zależy ten traktor, żeby podpiąć jedną maszynę i zrobić robotę. Jeżeli chodzi o nowy traktor. Tu widzicie, no nie chcę za głęboko zagłębiać się tą sprężynówką, bo wyciągam gdzieniegdzie jakiś pesz, jakieś dziadostwo. Na tyle wystarczy, żeby było w miarę równo, żeby ten siewnik ładnie pokrył. I tak jak mówię, tutaj wleci facelia, po facelii najprawdopodobniej gryka, a po gryce, jak się uda, to gorczycę wysieję. Ale to wszystko zależy, no. Jak to będzie przebiegało, czy się zdecyduje na mucenie czegoś. Muszę przy kombajnie instalację zrobić, kapcia. No trochę roboty jest. Dobra, bo ja się rozgadałem.
Jeszcze coś nakręcimy, jak będę jechał traktorem. Zapraszam do oglądania. No i tak, a to drugie poletko wygląda w ten sposób. Jadę kultywatorem, spróbuję, ale sprawa jest wątpliwa. Pasowałoby tu wjechać glebogryzarką. No zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Zatrzymałem się, żeby korzenie powyjmować. I powiem wam tak. Przejadę, może coś z tego będzie. Na pierwszy raz, no to zresztą facelię tylko tutaj sieję, to co by nie było, to chyba że jakąś mieszankę bym dał. Załóżmy facelię z gorczycą.
Zobaczymy. Skoro już mam maszynę podpiętą, to przejadę raz albo ze dwa razy. Jak będzie ok, to wjadę siewnikiem, a jak nie, to po prostu wjadę glebogryzarką. Może coś z tego będzie. No zobaczymy. No, wiadomo, no to jest pierwszy raz pole, słuchajcie, uprawiane, także tutaj są jeszcze takie kępy tej trawy, to wszystko nie przegniło. <clears throat> Zobaczymy, jak przejadę całe to pole. Tak jak mówię, mam maszynę podpiętą, to czemu nie? Czemu nie? Wiem, że to pasowałoby najlepiej zgryźć. Ale jak tutaj akurat mam po drodze to pole, jestem przy okazji, to tak jak mówię, przejadę tym kultywatorem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania. No powiem wam tak, wygląda to nie najgorzej, tyle że tak, gdzieniegdzie są takie, widzicie, resztki traw, nie przegniło to do końca, tu to samo. No i się tak zastanawiam, czy wjechać po prostu siewnikiem, jakąś mieszankę tutaj wysiać. Też w sumie nie wiem, ile mi nasion zostało. Może tutaj wysieję jakąś, nie wiem, mieszankę, dajmy na to facelię z gorczycą, czy tam jeszcze, nie wiem, rzodkiew oleistą chyba mam. Jakby mi miało tej faceli braknąć, no to tutaj najwyżej jakaś mieszanka może wleci. Jeszcze wszystko jest do przemyślenia, wiecie, jak to jest u mnie, czasami się plany zmieniają. No albo podniosę z tyłu po prostu te zagarniacze, żeby mi to tutaj się nie blokowało, żebym nie musiał za każdym razem tego czyścić, żeby to w miarę tutaj było, no ale to by pasowało znowu bronami wjechać. Nie wiem, zobaczę jeszcze to przemyślę dwa razy. Przejadę tutaj drugi raz, jeżeli nie będzie lepszego efektu, to po prostu wjadę glebogryzarką jeszcze. Oczywiście, jeżeli bym tutaj miał siać jakieś zboża, no to nawet by nie było tutaj o czym mówić. Nawet bym nie wjeżdżał tym kultywatorem na początku, tylko wjechałbym glebogryzarką i dopiero kultywatorem. No a że tutaj mi zbytnio nie zależy, coś dla pszczół wysieję, no to postanowiłem dlatego wjechać tym kultywatorem. Tu znowu by się, słuchajcie, przydała talerzówka. Większy traktor, talerzówka. Kurczę, jakbym tu wjechał, no to przypuszczam, że robota by była dużo szybciej zrobiona i lepiej by to wyglądało. Dobra. Zapraszam do oglądania. Jak widać, już słońce zachodzi, za dużo czasu nie zostało. Chyba się widzimy już na podsumowaniu.
No i tak, jak widać, robi się szarówka. Słuchajcie, pole wygląda w ten sposób. Dwa razy kultywatorem przejechałem. Nie brałem też tego jakoś głęboko, bo chciałem jak najwięcej tej ziemi po prostu rozpruszyć, a żeby jak najmniej coś takiego pozostawało, co tu jest. Czyli nie chciałem tej trawy, która do końca nie przegniła, powyjmować, czy też jakichś korzeni, tu gdzieniegdzie, jak widać, wystają. No i co? No i ostatni raz tutaj jadę, wracam do domu, się robi szarówka, dzisiaj ostatnia nocka. Także też trzeba troszkę odpocząć, jakąś kawę wypić. No i jak sami widzicie, może coś z tego będzie, nie wiem. Może tutaj, muszę zobaczyć, jakie nasiona mi zostały, a może samą gorczycę tutaj wysieję. Chyba worek gorczycy mam, to bym wysiał po prostu tutaj gęściej gorczycę, żeby trochę to pole tutaj, ta gorczyca, no, żeby to pole tutaj trochę poprawić, no. Teraz jakbym wysiał tą gorczycę, to po gorczycy później by wleciała gryka. Ona też walczy z chwastami, a na samym końcu facelia. Jak dobrze pójdzie. Może to jest dobry pomysł. Bo bez sensu może siać samą facelię. Jak załóżmy facelia by nie nektarowała, to może gryka będzie nektarowała. Zawsze te pszczoły coś skorzystają. Sami widzicie, mi się też dużo prac nakłada naraz. No pole trzeba zrobić, o pszczoły zadbać, jeszcze do pracy trzeba iść. Także no jest na ten weekend dosyć duże wyzwanie. Tym bardziej, że chciałem się wyrobić przed tym tygodniem teraz, przed poniedziałkiem, bo od poniedziałku czy od wtorku ma już chyba iść jakieś ochłodzenie. No i później deszcze jakieś mają być, o ile się pogoda sprawdzi, także fajnie by było wysiać. No a pszczoły będę musiał tam gdzieniegdzie pozabierać ramki, pozacieśniać gniazda, pozabierać słoiki, folię dać na górę. Także im stworzyć lepsze warunki, żeby miały cieplej, bo niektóre rodzinki słabiej wyszły po zimie, ale to nic, one sobie dadzą radę. Dobra, no to co, słuchajcie, na dzisiaj to by było tyle. Ja nawet maszyny nie rozpinam, bo jutro mam jeszcze kawałek do zrobienia tam blisko domu i tam też coś wysieję. Nie wiem, czy nie facelię albo gorczycę, zobaczę. No teraz jest taka pora, że gryki niestety się nie da wysiać, bo jak sami wiecie, grykę wystarczy rzędzie -1 i ją szlag trafi. Dobra, jak możecie, zostawcie coś po sobie, jak się podobało. Zapraszam do śledzenia kanału. Mam nadzieję, że w tym roku będzie więcej tych filmów. Widzę, że tam ilość ludzi oglądających, subskrybentów rośnie. Na to wychodzi, że się podoba. A jak się tylko podoba, to ja mam ochotę, żeby coś dalej działać w tym kierunku. To tyle mojego wywodu na dzisiaj. Jak możecie, tak jak mówię, zostawcie coś po sobie. Ja się żegnam z wami, trzymajcie się, cześć, hej.